Odkryjcie wielofunkcyjne łóżeczko turystyczne Leody. Łóżeczko pełne niespodzianek i rozwiązań pomocnych na co dzień. Produkt idealny nie tylko w domu, ale i w podróży. Z Leody codzienność w podróży jest o wiele łatwiejsza. Wystarczy moment, by złożyć lub rozłożyć łóżeczko i cieszyć się nim tam, gdzie aktualnie jesteśmy. Mój smyk nie może się doczekać, kiedy do niego trafi. Maluch grzecznie leży. Ja mam chwilę na zaplanowanie wycieczki i jednocześnie jesteśmy blisko siebie. Bycie razem na wakacjach to coś, co lubimy najbardziej. Relaks i zabawa towarzyszą nam zawsze, kiedy tego chcemy. A gdy uznamy, że pora skorzystać z urlopu i odkryć nowe miejsca, ruszamy na miasto. Leody idealnie sprawdza się nie tylko w podróży, ale i w domu. Łóżeczko dostępne jest też w wersji z akcesoriami. To idealne rozwiązanie dla mojego drugiego, młodszego synka. Płozy ułatwiają mu zasypianie, a kółka umożliwiają przemieszczanie łóżeczka. Gdy dziecko jest w środku, trzeba je zablokować. W Leody maluch czuje się bezpiecznie i komfortowo. Kto by nie kochał tych kojących melodyjek i przyjaznych pluszaków? Ale to nie wszystko. Gdy zechcę przebrać smyka, przyda się przewijak. I półka na potrzebne drobiazgi, na przykład pieluszki i chusteczki. Z takim wsparciem wystarczy chwila i możemy wracać do zabawy.
Łóżeczko ma też dwa poziomy dna do wyboru. Towarzyszy mi więc zarówno przy starszym, jak i przy młodszym dziecku. Z Leody wszystko wydaje się takie proste. Nawet plamka znika bez śladu. To łóżeczko doskonałe w domu, ale i poza nim. A przekonam się o tym już w ramach kolejnej podróży.
Kinderkraft. Easy with kids.